Siemanko, witajcie, ja jestem Wawener, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem z Haskiem.pl i Matem04 i dzisiaj będziemy grać na...
Siema! Siema! Siema!
No.
Bum, Wawener oberwał. Bum, bum, bum. Trochę Wawener, bum, bum. Już po tobie, Wawener.
Tak, super, dobra.
Bum, bum.
Dzisiaj będziemy grać na trochę odmiennych Bedwarsach, ponieważ nie mamy tylko złota, żelaza, diamentów i szmaragdów, ale są też lucky bloki.
Ale są wielkie bloki. I oczywiście kto pokazał Wawenerowi ten serwer?
Są też lucky bloki.
Ja pokazałem Wawenerowi ten serwer.
No, Mat04 pokazał mi ten serwer, tutaj go muszę wypromować. Jeśli chcecie grać na tym serwerze, to to jest ferko.pl. Możecie sobie podpatrzyć adres IP po prawo, tylko bez tego www. No i będziemy już zaczynać. Na razie jeszcze to są beta testy, ale możemy grać sobie na tych Lucky Blocku, na tym Lucky Blocku jakby. Są zwykłe Bedwarsy, tylko
I tutaj mówię, od razu mówię, tutaj można mieć ukośnik party, czyli jeśli dodasz kogoś do party, a on to zaakceptuje, czyli do takiej jakby drużyny, to wtedy jesteście razem w drużynie w rundzie i zawsze, jeśli szef ten, kto założył party, wejdzie do gry, to wy też wchodzicie automatycznie.
no.
I teraz jesteśmy wszyscy.
I teraz jesteśmy właśnie wszyscy, a tak to dobiera losowo. I właśnie dostałem żelaznego Lucky Blocka, czyli najsłabszy jaki może być.
A jest ściana i lodowy most.
Po tym w stopniowaniu jest złoty Lucky Block, zaraz powinien polecieć.
A jest jeszcze jakiś lepszy? Chyba nie.
I jeszcze jest diamentowy i szmaragdowy. A to jest moja ulubiona weź nas nie zabudowywuj.
A, tak.
O, to jest właśnie złoty Lucky Block. Jeśli będziecie chcieli, to dzisiaj będziemy robili normalne Bedwarsy, tyle że z Lucky Blockami.
Trzy razy z rzędu mi się trafiły te, jak to miało, łuk na uderzenie 5 i mam 3 strzały do tego.
Aha, super. Jak ta seria się dobrze przyjmie, to zrobię jeszcze, bo myślałem, żeby zrobić też coś takiego, że gram właśnie na tym trybie i mogę używać jedynie Lucky Blocków.
No dobrze.
Nie mogę kupować nic za złoto i żelazo, bo tak da się grać i to jest dość, dość proste.
Wbijajcie oglądać te filmiki u Wawenera, bo będzie niezła beka, mówię wam widzowie.
Dobra. Więc tak, będę powoli wam tłumaczył, co robi, jakie rzeczy co robią. Matt wybudował tutaj taki most, na który się wejdzie, to znika. O, w ten sposób.
Nie, Hastek chyba. Żółty nas podjeżdża.
Ja.
A, on użył właśnie tego, czyli zakrzywiacz czasu. Zaraz mogę wam to przedstawić.
Aha.
Tylko to jest właśnie szmaragdowy Lucky Block. Mam najlepszy miecz!
Jaki?
Zaklęty ogień 1!
Skąd masz?
Co jest?
A,
Czemu mnie tak odrzuciło?
O kurde! O kurde, spadłem z tym mieczem. Ale to był najlepszy miecz, diamentowy miecz z zaklętym ogniem. A ten zakrzywiacz czasu
to jest jeden gościu.
to zwykła perełka, tylko że po chwili wracamy na swoje miejsce.
I ty też go straciłeś? Gościu, ty go straciłeś?
Tak! Bo weszłem na lodowy most i chciałem pokonać typa. I zapomniałem, że przecież ten. Ja to będę odkładał tutaj.
Ścianę moją zabrałem.
O, sorry, masz cegłę, masz cegłę.
O, mam mój początkowy set. Ej, bo atakuje nas Yellow! Nie rozwalił łóżka.
Użyj usypiacza na niego. Aha. Dobra, idę sobie
Co robi usypia?
A ta wełna działa tak, że po chwili się zamienia na jakiś randomowy kolor.
otwierać lucky bloki.
Dobra. To może pójdziemy sobie po jakieś emeraldy, emeraldowe itemki. Ja ją po prostu marnuję, bo ona jest prawie darmowa.
Co marnujesz?
Knockback szlamem? Jeszcze takiego czegoś nie widziałem!
Co?
Kurde, chciałem się tepać. Widziałem, że to ma knockback 4. Na razie nie jestem do końca pewien. Pozbieram sobie trochę na zbroję.
No właśnie, weź tę zbroję, Wawener.
Ta ściana jest OP, bo na chwilę się robi taka obsydianowa ściana.
No.
Ok, niech będzie taki set.
Tak jak ci mówiłem.
To usypia, jak się walnie kogoś, znaczy daje mu blindness. I to jest fajne. Możemy na przykład zrobić tutaj takie coś. O, czemu to nie zadziałało? Ja będę chyba szedł do gości. O kurde, już myślałem, że zrobię to, co chciałem zrobić.
Nie.
A raz zrobiłem tak, że się tepłem na wyspę przeciwną. Byłem na moście, oni tam poszli, a ja wtedy uciekłem, bo miałem bardzo dużego loła.
O, mam Ender Chest pułapka.
To sobie zabiorę tutaj. I sobie zabiorę trochę tych lucky bloków, bo akurat mam mało. Dobra. Mamy zakrzywiacz czasu. O, lodowy most. Nawet dwa. To jest też fajne do ucieczki. Słuchaj, to jest yellow. Aha, trochę się coś lagło.
No nie wierzę, tu jest typek z diamentowym zaklętym mieczem.
Ej, bo...
Rzeczywiście, Yellow. Co on tu robi?
Dobra. Mamy go. Leży.
Już tu nie ma.
Ja zaraz do tej yellow jakoś pójdę, podejdę ich trochę.
Są miecze. Ja też idę z tobą.
O, Yellow to zawsze są kozacy po prostu.
Idę z tobą.
O kurde, tu jest ten typek!
Yellow...
Musimy wszyscy na niego pójść, żeby go załatwić, bo to nie ma sensu w ten sposób.
Jak to zostało zniszczone?
Ja pierdzielę, bo gościu o nas był. My w ogóle nie dbamy o łóżko.
Ten gościu z diamentowym mieczem zostało mu 2 HP dosłownie i w ostatniej chwili mnie zabił. Mówię wam, że ten tryb jest do dupy.
O kurde! Dobra. Teraz przegrałem, ale może następnym razem.
Może i dla ciebie.
Jesteśmy w kolejnej rundzie, tym razem na mapie Chiny. I możemy sobie...
Japonia.
O, ktoś dał mi zapalniczkę.
Ej, palniczkę wziąłeś.
Trzymaj.
Tak, mój lucky block ci dał. O, łuk.
Ej, weźcie tu nie podchodźcie!
Podchodzę.
Mam 3 usypiacze.
A to super. No czemu mnie jakoś dziwnie tepa?
No bo niektóre lucky bloki to jest tak, że do tego tepa. Co jest Ender Chest pułapka?
Nie wiem. Okej, znowu mi nic nie dało.
Że jak się go kliknie lewym, to po prostu znika. Jakby się chce go otworzyć, to znika. Więc to jest dobre na przykład na ten. A, muszę teraz trochę na budowę łóżka albo coś takiego.
Aha.
Dobra, już się buduję. Teraz postanowiliśmy, że zrobimy taką...
Czekaj, ja się zajmę budowaniem. Ja się zajmę tym.
Czemu? Postanowiliśmy, że będziemy się po prostu jak najszybciej budować na środek i w ten sposób będziemy mieli szybko te wszystkie emeraldy, które dają koks itemy, przez które się ciągle przegrywa.
Dobra.
Za chwilę powinno być to coś, czekaj. Czem? To zrobię coś takiego. Dobra. Niech będzie. Możemy nawet sobie po tym pójść. Dobra. Jest! Mam miecz!
XD.
Żebym pamiętał, jestem czerwony.
Uj.
Ja to mogę dać na miecz na Bedwarsach.
Ui.
Ojeny! Moja podkładka pod mysz się chrzanić chce. Dobra. Znowu dedłem z tym mieczem. To jakiś żart.
On tu stoi.
Aha, czyli ja teraz nie mam nic i muszę czekać 2 lata. A wy coś tu w ogóle robicie, czy se tak ciągle siedzicie?
Murowałem.
Ja se zbieram na zbroję.
No ja coś robię.
Dzyky?
Zabrałeś...
Właśnie o to mi chodziło, że nic nie robicie. <laughs> No i co, łyso ci? Ty kurwa.
<laughs>
No mówię, nie grajmy w to, usuń to zadanie.
Dobra, czekaj!
To? I on się nazywa Hihoro, czy jakoś tak.
Leży? No leży, dobra. Ja idę na środek po jakieś itemy. O Jezus, co ja zrobiłem?
A nie!
Dobra. Więc tak, teraz...
A ty już dedłeś?
No, dedłem już.
Dedłeś, Wawener?
No, dedłem.
Ej, hashtag robimy Skybase'a.
Czyli co?
O nie!
Skybase'a?
Nie, typ się do mnie tepnął!
No to przerąbane.
Nie dało.
Dobra, a więc chłopaki, mam pomysł. Robimy Skybase'a.
Jaki?
Bierzemy jak najwięcej różnych surowców, bierzemy pełno wełny, budujemy się w górę, niszczymy wszystko pod nami i się kampimy z łukami.
Ej, to dobre! <laughs> Bo też łuków dużo może być. Tylko musimy być ostrożni ze wszystkim.
No.
Ej, jak on ma na start żelazną zbroję?
O, wełna przyszła.
Aha.
Pewnie kupił sobie jakieś dodatki czy coś.
Albo teraz kupię jakiś bonus, o którym nie mamy pojęcia.
<laughs> Najlepiej to wiecie co? Lucky blokami się kopać do góry.
O, mam trzy dwa lodowe mosty.
Lucky blokami się kopać do góry, a potem je po prostu niszczyć. <laughs> Ale nie, bo zostaniemy na dole. I teraz robię inną taktykę. Tą co kiedyś.
Gdzie mogę postawić taki bloka? Tutaj?
Nie wiem, gdzieś przy łóżku, bo przy łóżku na pewno się będzie dać. Ja sobie zbieram dużo lucky bloków, a potem się bawię. Co on tak długo siedział w tym sklepie?
Ej, a mamy drabinę?
O, masz wełnę.
Ej, wiecie, co może być OP?
Jest drabina tutaj do kupienia?
Możemy użyć lodowych mostów i szybko przebiec daleko, daleko i się podbudować wełną i zrobić taką wyspę daleko.
Ej, to jest dobre!
No, ja mam dwa. Ja mam dwa lodowe mosty.
Mam dwa lodowe mosty.
Ej, wiecie, jaki most fajnie zrobić?
Tylko będzie można...
Patrz, robicie sobie lodowy most i na tym kładziecie kilka wełen. Przechodzicie przez ten most i potem są takie latające wełny pojedyncze.
Lecimy?
Czekaj.
Musimy uzbierać dużo lucky bloków jakby, nie?
No znaczy ja tu mam dużo i właśnie je otwieram.
O, ja mam trzy.
Dajcie mi je otworzyć.
O kurde.
No to moje są.
O, trzeci lodowy most. Czwarty.
A przynajmniej...
Czwarty.
Ciekawe, czy na tamtej wyspie będzie można otwierać lucky bloki.
O, mam czwarta.
No raczej tak.
Mam ścianę. I to postawiłem przy łóżku. O, zrobię takie coś.
To ja...
O.
Mam super ciastko i kilka skrzynek.
Uwaga, idzie do nas yellow. Dwóch nawet.
Dobra, ja biorę sobie łuki.
Ej!
Atakuję!
I drugi też do nas idzie. Drugi!
No właśnie mówiłem, że idą!
O, dobra, albo nic.
Uważaj, Wawener!
Ja mówiłem!
Załatwią...
Ja mówiłem, ratunku!
Pomocy, nie!
No, to świetnie nam poszło, nie?
Dobra, ja go zabiłem. <laughs>
Mogliśmy wcześniej zrobić tego Skybase'a.
No. Tylko ja teraz go robię.
No właśnie. Trzeba na początku budować się w górę, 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 ale najpierw pobudować łóżko.
Ja się buduję w górę. Jakby się pytali, to ja się buduję w górę. <laughs> Robimy Skybase'a, widzowie.
Wawener! Zróbmy takiego Skybase'a, żebyśmy razem go zrobili.
Dobra, czekaj. Ja będę sobie tak ten.
Zróbmy jej.
Aha, tu już nie mogę. Będę tak sobie chodził do ludzi.
No mówię, że trzeba daleko to zrobić.
O, już nie mam łuków. No to fajnie. A no tak, bo tu nie mogę budować. Okej. Ja lubię tą wełnę.
Wawener, no please, i rób
Dobra.
Dobra, zaraz skończę, tylko się trochę z nimi pobawię.
On się buduje tam do góry.
To jest OP, bo można... <laughs> Jezus, ale S. Ale to jest zarąbista taktyka.
I to jest dobre.
Ej, ale wiecie co? Ej, ja się tu dobudowałem. Oni się budują i ja używam zakrzywiacza czasu, żeby się na chwilę do nich tepnąć, żeby ich zwalić.
Ale ja widziałem to. Ej, idźmy.
O kurde!
Uważaj, fireball.
Dobra.
Zakrzywiacz czasu. Uważaj, żeby nie zginął.
O ja Dobra, kończymy. Mamy kolejną rundę i oczywiście nową taktykę. Ja sobie zbieram tyle tych cuśków, żeby było, żebym miał 12 złota. To wtedy jest ich trochę dużo i się zaczynamy budować do góry.
Kolorowy lodowy most, to co najbardziej potrzebujemy.
I nie, i używamy lodowych mostów.
A gościu będzie sobie obudowywał łóżko. I go zostawiamy tak na pastwę losu, żeby chronił łóżka.
No, moja taktyka najlepsza.
Mam ciastko, super ciastko.
Ty nie wie, co dodaje nawet.
Jest. O, zapalniczka.
Dodaję speeda i skoki.
Aha, dobra. Ja jestem trochę jeszcze w tej Bedwarsach nieogarnięty. Ale bardzo mi się podoba ten tryb, nie wiem czemu, nawet jak ciągle przegrywam. O, sorry, zabrałem ci.
Ej!
Czas openingować, czas openingować. Czerwony się do nas buduje.
Ale czerwony to nasz!
Ojeju, ale co jest? Ja pierdzielę, ale mi się pomyliło.
My jesteśmy czerwoni. Ja tak patrzę, przecież ty masz czerwoną zbroję, o co mu chodzi?
Dobra.
Mam dwie ściany akurat.
Dobra, mam dwa lodowe mosty. Co z tego zrobić?
A.
Czekajcie, ja się buduję do góry.
Co zrobić? Gdzie się budujemy?
Lodowy most.
Dobra, buduj się. Gdzie ty się budujesz?
Chodźcie, budujcie się ze mną.
Mam dużo łódź.
Ej, zrobimy schody <laughs> normalne. Schody do nieba.
To zrób schody, a ja będę tak się budował do góry.
Mam jeden zakrzywiacz czasu.
Ej, patrz, jak ja się buduję, nie?
Aha, ty się ta... Dobra, czekaj. To zaraz zrobię zakręt.
<laughs> O, nie mogę już tu budować.
Dobra, dwa zakrzywiacze czasu.
To zrobię coś takiego.
Dwa zakrzywiacze czasu. Zabiorę gościowi lucky bloki. A co tam?
Bierz wszystko, co mamy.
Nie! Co ja?
Ej, to jeszcze nie koniec gierki, bo nadal mamy łóżko. Jakby nie było.
A ja wypadłem poza świat. A on tu se siedzi.
Ej, jeszcze zrobię to cyk.
Dobra, ludzie.
Dobra, tu robię platformę. Wejdźcie po schodach.
Dużo wełny kupować.
Dobra, ale
Dobra, mam prawie 4 staki.
Tu będzie mniej więcej platforma.
Prawie 4 staki wełny mam.
Ej, czekajcie, zrobię tak, że tu będzie pierwsza platforma, a tu będzie druga.
ja mam 3 staki.
Dobra, mam lucky blocka.
To jest szalona rozgrywka.
Ale mam laga! Mam łuk na uderzenie 5, który jest cały naprawiony.
Mam.
What the fuck? Jak ty żeś to odwalił?
Nie wiem.
Szybko do góry!
Dobra. Już, już, już idę. Do góry. Do góry!
<laughs> Jak chcecie, możecie za sobą niszczyć bloki.
Ekipa budowlana. Jak chcecie. Nie chce mi się.
Mam jeden lodowy most. Jeden.
Dokopcie się po prostu na górę.
To mamy Skybase'a.
Ja jestem na górze, bo ta dolna platforma jest po to, jak będą walić Fire Charge.
No.
O, wreszcie mam kolorową wełnę.
Good pomysł, Wawener.
O, mam same ciastka. Fajnie. I co tam robi? Aha, bo to był...
Ciastka pro...
Ciastki prostka. Dobra, ale to jest zarąbiste ta wełna.
Dobra, chłopie, bo...
Gdybyśmy mieli jeszcze TNT, to by było tak zarąbiście.
Chłopie!
Nie!
Ale tylko takie coś.
Dawaj, buduj się do nas!
Ja się buduję do...
Dobra, buduje się.
Ja nie robię speedbuildinga, bo wtedy ten... Jest szansa, że zginiemy.
Bo jest za duże ryzyko.
O, elo.
Żeby mieć
Ej, bo jest już most!
Budujemy się do tych brzus!
Jest już most! Ej, dobra!
Wiem, ale dobudujemy się tutaj. Tu zrobimy bazę. Ja mam 4 staki wełny.
Ja poświęcę moc.
Ale wiecie, że każdy to sobie tak dojdzie tymi schodami.
Jak to się przesuwa?
Ale to jest pomysł.
Jakim cudem? To się przesuwa! Co jest? Patrz, dotykam się, przesuwa.
Ale magia!
To jest skończony pomysł.
Środek.
Ej, ale...
Nie, spadłem!
O kurde, nasz...
Lag.
A jeszcze final kill! O Jezus! Jakie smutne.
Wawener, ale już jesteśmy na dobre.
Dobra, słuchajcie ludziska, to by było chyba już na tyle w tym odcinku. Bo nie ma już co robić tutaj.
Ale taki Base nam wyszedł.
Bo nie mamy właściwie co tutaj robić. Co my mielibyśmy tutaj ten tegować?
Potrolować ludzi.
To zróbmy to tak. A jeszcze jedną strzałę.
Poczekaj.
I patrz. Kurde, ostatnia strzała, która nie doleciała. To będzie już koniec. Ty weź, spadaj, klocku.
Gościu ma łuk! Patrz, patrz! Gościu, patrz! Widzisz? Ciągle strzelam.
Idzie! Za tobą! Nie! Ha! Przeżyłem! Pozdro.
No pozdro, a ja mam nieskończoność, ja mogę strzelać w nieskończoność tym łukiem, nie?
Nie, to jakaś magia.
Bo to mi strzela. Rzuciłem gościa!
Patrz, tu będzie ogień. I goście w to wdepną.
Mam final killa! Ej, gościu! Ale ja zrobiłem tak i zobacz, ja mam nieskończoność strzału na tym łuku.
Ej, budujemy się do zielonych.
Dobra, ale ja na tym łuku mam nieskończoność strzału i jeszcze mam do niego 90 użyć.
Dobra. Patrz, ja się już do nich buduję tutaj.
Nie rób speed builda, nie rób speed builda!
Speedbringa, ale po co? O Jezus! Ha, już myślałem, że we mnie trafi. Dobra, prawie coś odwaliłem głupiego. Ej, ja mam pomysł, co zrobię. Jeśli uda mi się wylądować. Gdzie jest to coś? Gdzieś spadło. Dobra. Ja pójdę tamtym mostem i odwalę coś naprawdę głupiego. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku, widzowie. Trzymajcie się i cześć.
Czy zestrzelę?